Raz, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Działa, działa, działa. Mam dwa mikrofony, nie bez przyczyny. To mikrofon, który pozwala nagrywać. Ten również mój łapacz dźwięków, z którym normalnie podróżuję na co dzień po Warszawie, po Polsce. Zbieram dźwięki, potem składam je w radiowe opowieści. A dzisiaj w namiocie Polskiego Radia Dzieciom i Jedynki Dzieciom dzielę się swoją reporterską wiedzą. Jeżeli ktokolwiek chciałby przyjść, nagrać rozmowę ze mną albo z kimkolwiek ze swojego otoczenia, albo opowiedzieć o swoich pasjach, to zapraszamy do namiotu. Tutaj takie dźwiękowe opowieści będą się snuły. No i oczywiście będzie można wyjść z pamiątkowym dźwiękiem na pendrive'ie i tak naprawdę ten pendrive będzie fantastyczną frajdą za 2, 3, 4, 5 lat, jak naszym małym słuchaczom głos się zmieni i po kilku latach będzie można taką pamiątkę z Legnicy odsłuchać i zobaczyć, ja naprawdę tak brzmiałem, naprawdę tym się interesowałem. Zapraszam wszystkich do namiotu Jedynki Dzieciom i Polskiego Radia Dzieciom. Agnieszka Ciecierska.